Dobry początek sezonu, 1-0 ze Środą, zadowoleni, szczęśliwi.
Tak, zgadza się, bardzo zależało nam, żeby dobrze rozpocząć tę rundę. Udało się, było ciężko, ale myślę, że cały zespół zapracował na te 3 punkty i teraz musimy się cieszyć, a od poniedziałku, od jutra pracujemy już na Winetę Woli.
Gdybyś miał ocenić to, co działo się na boisku, pierwsza połowa zdecydowanie dla Was, druga nieco gorzej. Jak to wyglądało z Twojej perspektywy?
Tak, dobrze weszliśmy w ten mecz, od początku narzuciliśmy swoje tempo gry. W drugiej połowie przez strzeloną bramkę chyba gdzieś nieświadomie cofnęliśmy się troszeczkę, chcieliśmy zagrać z kontry, nic nie udało się dołożyć, ale cieszą te 3 punkty.
Strzeliłeś bramkę, bardzo ładna asysta Krzycha Matuszaka. Jakbyś ocenił tą akcję?
Tak, świetna, świetna asysta Krzysia. Krzysiu fajnie wprowadził się w swoim debiucie, po powrocie w lidze. Piękną asystę dał, nic tylko się cieszyć.
Pierwsze zwycięstwo w tej lidze w tym sezonie, co zwiastuje Twoim zdaniem dla Waszej drużyny?
No myślę, że jest to dobry prognostyk, aczkolwiek musimy zachować zimne głowy. Zrobiliśmy pierwszy krok do tego, żeby może powalczyć o jakieś wyższe cele, ale chcemy wygrywać każdy kolejny mecz, grać jak najlepiej i zobaczymy, co się z tego urodzi.